Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i Już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Zaznacz na trzech różnych osiach podane zbiory liczbowe, a następnie opisz je za pomocą nierówności. I pierwszy, zbiór liczb leżących w odległości mniejszej niż 5 od liczby 0, czyli 0 to taka nasza liczba startowa. I jak mamy odległość, to i na lewo, jak i na prawo. Tutaj mamy oczywiście 5, a tutaj będziemy mieć minus 5. Jest to nie mniejszej niż, czyli nie może być dalej, tak? Dlatego też tutaj dajemy niezamalowane kółeczka. Łączymy to ze sobą, bo to jest ten przedział liczbowy właśnie. Liczb, które znajdują się w odległości nie mniejszej niż 5. Ok. I teraz tutaj musimy sobie zapisać tą nierówność. Zaczynamy od minus piątki. Znak nierówności x i piąteczka. To teraz 2. Zbiór liczb leżących w odległości nie większej niż 2 od liczby 1, nie większa, to znaczy, że może tutaj być równa. Tutaj naszym startem jest liczba 1 i na lewo i na prawo liczby oddalone o 2. To tutaj 3, a tutaj będzie minus 1. To tutaj możemy mieć zakolorowane kropeczki. Wtedy na wprost. I tak, łączymy, kolorujemy. I tutaj znów od tego zaczynamy tak jak wcześniej, ale tutaj mamy znak z równością, mamy zamalowaną kropeczkę x i tutaj oczywiście też 3. Zbiór liczb leżących w odległości mniejszej niż 10 od liczby minus 7. To znaczy, że tutaj naszym startem jest minus 7. No i tutaj mamy jedną i drugą liczbę. Odległość 10 to tutaj jest minus 17, a tutaj będzie 3. Nie mniejszej, czyli tak samo jak w podpunkcie A, kropeczki dajemy niezamalowane, ukosy, kolorujemy i zapisujemy. Minus 17, bez kreseczki, x i tutaj 3. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.